Kręci mnie bezpieczeństwo nad wodą. To nazwa tegorocznej policyjnej akcji, która ma zwiększyć świadomość o niebezpieczeństwie, jakie niesie za sobą nieodpowiedzialny wypoczynek nad akwenami wodnymi. Adresatami akcji są zarówno dzieci i młodzież, ale również dorośli. Ostródzcy policjanci na tydzień przed zakończeniem roku szkolnego zorganizowali specjalne spotkanie z dziećmi szkół podstawowych i apelowali o rozwagę w trakcie spędzania wolnego czasu nad wodą. Happening zorganizowano na plaży miejskiej w Kajkowie. Był krótki wykład o bezpiecznym zachowaniu nad jeziorem, czego unikać, gdzie oraz kiedy nie należy wchodzić do wody. Były też przydatne informacje, jak postępować w przypadku zagrożenia. Dzieci z ostródzkich szkół, jak się okazało, mają dużą wiedzę na temat bezpiecznego wypoczynku. Oprócz pogadanek z funkcjonariuszami policji były też pokazy udzielania pomocy tonącemu. Pokazy, jak można było się tego spodziewać, to element policyjnej akcji, który dzieciom spodobał się najbardziej. Pozostaje nadzieja, że dzięki tej akcji podczas nadchodzących wakacji nad wodą będzie kręcić nie tylko dobra zabawa, ale przede wszystkim bezpieczeństwo.